I taki dzień otwarty też rozumiem, że tu sobie można wejść i... Yy...
Ta, ta, czyli one wyglądają różnie, bo u nas jest trochę problem zawsze z dniem otwartym, dlatego że schronisko i tak jest czynne w weekendy.
Mhm.
Więc przydałoby się, żeby dzień otwarty był takim czymś więcej,
Mhm.
żeby ludzie natomiast no też trochę się sami uczymy, jak to robić, żeby to miało ręce i nogi, żeby i zwierzęta były zadowolone i ludzie. Więc jak jest taki koci dzień otwarty, no to teraz robimy to tak, że po prostu przyjmujemy zapisy na godzinę, żeby nie było za dużo ludzi w jednym momencie i wtedy można trochę z tymi zwierzętami spędzić czasu.
Mhm.
No teraz przy tym nowych obostrzeniach musieliśmy znowu to trochę wstrzymać, natomiast e, podejrzewam, że jak nie w lutym, to w marcu na pewno będzie, bo to
No jest ciężko, no tak. Mhm. Mhm. Rozumiem, że właśnie na takich dniach otwartych też często pada decyzja, że ktoś jest zainteresowany adopcją i... Yy...
częściej wbrew pozorom nie, <laughs> dlatego że z tego najczęściej korzystają osoby, które nie mogą mieć zwierzaka i przychodzą trochę spędzić z nimi czasu, natomiast tak czy siak mamy nadzieję, że jak, nie wiem, porobią zdjęcia albo no zobaczą, jak tu jest, że to jakby nie jest też takie bardzo traumatyczne, bo tak, psy bardzo szczekają, ale to nie jest też tak, że jak my idziemy, to robimy im jakąś nadzieję.
Mhm. Aha, i po prostu przychodzą. Mhm. Mhm. Mhm.
Czasem może nadzieję, że pójdą na spacer, bo jak na przykład znają kogoś, tak jak niektóre znają mnie i wiedzą, że czasem je biorę, no to gdzieś tam myślą, że może coś ugrają, jakiś spacer.
No, mhm. Mhm.
Natomiast tak, żeby one myślały w takich naszych kategoriach, coś co najczęściej ludzie właśnie e, się boją, że oni przyjdą i zrobią tym wszystkim nadzieję na dom.
Mhm.
To tak nie działa.
To jest ważne, bo ja sama właśnie mówię, że sama to przeżywałam, będąc tu kilka lat temu, że przechodząc przez te klatki ten pies ma nadzieję, że ktoś znowu przyszedł i...
E, no. <laughs> Tak. No nie, dla, dla nich jest się po prostu przechodniem.
Mhm. Mhm.
E, tak jak się idzie wzdłuż, nie wiem, alejki e, na zamkniętych osiedlach, gdzie każdy ma jakiegoś psa na podwórku, to jest podobna zasada.
Mhm.
Dla nich osoby przychodzące są po prostu osobami, które sobie gdzieś tam przechodzą.
Mhm.
E, dlatego też właśnie czasem ludzie e, trochę za wcześnie na przykład rezygnują z jakiejś adopcji, no bo wy, e, wyprowadza się im psa, no to pies idzie na spacer, więc on pierwsze co robi, to będzie obsikiwał każdy krzaczek, sprawdzał zapachy, niekoniecznie będzie się przymilał, e, bo on jakby no ktoś jest nowy na spacerze, to fajnie, ale psy są różne.
Mhm.
Są takie, co się będą garnęły do każdego, są takie, które muszą kogoś poznać, żeby się na niego cieszyć.
Mhm. Oczywiście, że tak.
I to jest właśnie to, że ludzie to jakby interpretują po swojemu, że nie wiem, że psu nie zależy, a to nie, nie tak działa.
Mhm, mhm.
No to jest po prostu żywe stworzenie dokładnie.
Jest instynkt też, nie?
No on wyszedł na spacer i robi to, co zawsze na spacerze, bo po spacerze wróci, więc musi korzystać.
Mhm. Mhm.
Tego psa też oddał pan, bo się popsuł pies.
Hej. Ale popsuł się.
No, chory.
Y...
I pan tutaj się, cześć kochany, ty jesteś piękny, tak. Już ją podał.
No, jest strasznie miłym psem. Nie wiem, czy już skończył ten okres dwutygodniowej kwarantanny, bo tak konkretnie nie pamiętam, ale jakby ktoś miał sentyment do psów w typie boksera.
To można.
Dokładnie, szczególnie, że on jest strasznie miły. Proszę, uroczą, proszę.